Witajcie, drodzy przyjaciele, porozmawiajmy o problemach Mazdy Premacy. Premacy 1999 do 2004 to kompaktowy minivan. Dzieli platformę z Fordem Action i MAV. Ma 5 lub 7 miejsc, czyli 2 lub 3 rzędy siedzeń. Dostępny jest z napędem na przednie lub wszystkie koła. Są one napędzane 3 silnikami benzynowymi i 2 silnikami wysokoprężnymi. Silnik benzynowy pierwszy 8 o mocy 100 lub 114 koni mechanicznych i silnik benzynowy drugi 0 o mocy 130 koni mechanicznych. Silniki wysokoprężne to drugie 0 o mocy 90 lub 100 koni mechanicznych. Warianty skrzyni biegów to 5-biegowa manualna lub 4-biegowa automatyczna. Średnie zużycie wynosi około 8,5 litra na 100 km dla benzyny i do 7 litrów dla oleju napędowego. Testy Euro NCAP dały temu samochodowi 3 gwiazdki. Wyposażony w ABS, EBD, przednie i boczne poduszki powietrzne oraz kontrolę trakcji w mocniejszych modelach. Bezpieczeństwo zapewniają alarm i immobilizer pojazdu. Modele benzynowe i wysokoprężne są równie reprezentowane na rynku. Benzyna pierwsza 816V jest bardzo trwała i wytrzymała, a jedynymi problemami w modelach z pierwszego roku były indukcyjny enkoder wału korbowego i delikatna elektronika sterująca silnikiem. Drugie 0 koni mechanicznych 90D i TD z turbodoładowaniem, wtrysk bezpośredni pierwszej generacji, jest niezwykły w koncepcji, z jednym wałkiem rozrządu i 16 zaworami. Przy regularnej konserwacji przejeżdża ponad 300 tysięcy kilometrów bez żadnych problemów. Turbodiesel, który zaczęto montować w Maździe 1998 i 323 w 626, jest wyposażony w mechaniczny wtrysk bezpośredni pierwszej generacji za pośrednictwem pompy rozdzielczej rotacyjnej. Nie jest tak wrażliwy na spadek jakości paliwa jak nowe systemy Common Rail. W pierwszej serii występowały problemy z modułem elektrycznym do regulacji wtrysku, które rozwiązano na początku 1999 roku. Poza tym silnik jest niemal niezniszczalny. Ważne jest tylko, aby używać oryginalnych części zamiennych, zwłaszcza paska zębatego i klucza. Przed zakupem każdego, nawet tego starego silnika diesla, konieczna jest dokładna kontrola w serwisie silników diesla, z pomiarami sprężania, powinny być równe i nie niższe niż 29 barów. Jeśli pasuje i jeśli karoseria jest w dobrym stanie, najlepiej, żeby kolor był oryginalny, opłaca się kupić model z przebiegiem powyżej 200 tysięcy kilometrów na liczniku. Części Mazdy są nieco droższe od europejskich konkurentów, ale najtańsze w utrzymaniu są samochody, które się nie psują. Problem może być z modelami, które są źle utrzymane lub zaniedbane, albo ich przebieg jest źle odrestaurowany. Zawieszenie jest trwałe, z masywnymi zaciskami i rzadko stwarza problemy na złych drogach.
Sprawdź, czy opony zużywają się równomiernie. Puszka jest solidna i bardzo dobrze zabezpieczona przed rdzą. Mazda Premacy to rzadki, ale cenny samochód na rynku wtórnym. Jest funkcjonalny, przestronny i ekonomiczny, niemal idealny dla rodziny. Mimo że został skonstruowany pod koniec lat 90., nadal zapewnia wystarczającą wytrzymałość i bezpieczeństwo według obecnych standardów. I nie jest to samochód, taki jak Golf i Passat, na które wielu poluje, które są również tak stare, jak podatne na kradzież. Tak, naprawy Mazdy są drogie, ale nie należy spodziewać się żadnych wydatków poza regularną konserwacją. Dlatego ten samochód zasługuje na rekomendację. Zalety Mazda Premacy. 7 miejsc. Przestronność. Możliwość demontażu tylnego rzędu siedzeń. Grzywa Mazda Premacy. Tanie plastiki we wnętrzu. Często rdzewieją. Częste występowanie wody w przednich światłach przeciwmgielnych. Hałaśliwa kabina. Zbyt duże przechylanie się na zakrętach.